Konstytucja, która jest najwyższym aktem prawnym w Polsce, mówi, że nie, nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym, w tym medycznym, bez dobrowolnej zgody. W związku z tym odmowa obywatelska jest w pełni uzasadniona. Każdy z nas może, powołując się na konstytucję, odmówić wykonania tych bzdurnych uchwał.
Pewni lekarze zmuszali więźniów do eksperymentów medycznych. Pamiętamy? Czymże jest zmuszanie, panie doktorze? Wiemy, że tam pan jest. Czymże jest zmuszanie swoich własnych mieszkańców do eksperymentu medycznego z tak dużą śmiertelnością? Doktorze Mengele!
Będziemy mogli korzystać z restauracji, kin, teatrów tylko w momencie, kiedy będziemy mieli paszport szczepień. Czym to się różni od nazistowskich Niemiec i tramwajów Nur für Deutsch?
Jak można traktować własne ciało jako własność jakiejś instytucji? Jak wy, jako Rada Miasta i prezydent, możecie w ogóle takie uchwały przyjmować, niezgodne z konstytucją?
Co mają zrobić osoby, które się szczepić nie chcą? Mają się wynieść stąd? Czy może sąsiedzi mają ich chronić pod schodami, pod podłogą, tak jak to miało miejsce już znowu historycznie w latach trzydziestych i czterdziestych?
Będą bardzo poważne konsekwencje tego, co nazywacie szczepieniami. Jak możecie po prostu w ogóle do tego przykładać rękę?
Żądam natychmiastowej debaty z panem, z radnymi miasta, z naukowcami, z lekarzami na temat szczepień.
Pan prezydent na Radzie Miasta, kiedy głosowano tą, że właśnie uchwałę, powiedział, że wszelka dyskusja na temat zasadności szczepień na COVID i ich bezpieczeństwa jest zupełnie niepotrzebna. No.
Nie może pan odmówić lobbystce, tak więc e, oczekuję, żeby zarządzenie, jak obsłużyć lobbystę, pojawiło się na B I P-ie e, gminy Wałbrzych.
I to nie jest prośba, to jest żądanie!
Dziękuję. To jest żądanie, także niech pan się przygotuje na poważną debatę.
Brawo, Dominika! Brawo!
Żądamy debaty! Żądamy
Prawnik, radca prawny, jestem y, przekonany, że w takiej sytuacji y, badanie psychiatryczne jest w pełni uzasadnione. Skoro nie takim ludziom sąd zleca badania psychiatryczne, no to w takim przypadku drastycznym oczywiste jest, że takie badanie powinno zostać przeprowadzone.
Bez wstydu i bez żadnych hamulców. Podjął taką decyzję wraz z Radą Miasta, no powinien skończyć w rynsztoku politycznym i wy, policjanci, powinniście wyprowadzić takiego człowieka w kajdankach. Wy powinniście ścigać właśnie tych polityków, którzy upadlają naród polski.
Potwierdził pan tezę, którą ja wygłaszam, że samorząd jest jednym z największych nowotworów trzeciej R P. Układ na układzie układem pogania. Swój po swego, po swoje. To już kiedyś było określone tak, tak, tak zwana debata między panem wójtem a plebanem. Wszystko załatwiacie między sobą. Myślicie, że wszystko wam ujdzie. Przebraliście się tylko w białe kołnierzyki, w białe mankiety, w odpowiednie garnitury i myślicie, że jesteście nietykalni.
Chcą nas wszystkich wyszczepić, was również, bo nie możecie zrobić kariery, nie możecie awansować i tak dalej, i tak dalej. I napuszcza się was na nas.
Wzywamy was do zachowania zgodnego z prawem, panowie! Macie ostatnią szansę na to, by pokazać, czy jesteście po stronie narodu, czy jesteście prywatną firmą ochroniarską tych bandytów. Pan dowódca Wojnowski przyjął je do wiadomości, natomiast nie chce podjąć czynności służbowych. My, taka się narodziła, jak to w barejowskim świecie żyjemy, nowa świecka tradycja, że w takiej sytuacji, nie wiem jak wy, ale ja idę na komisariat złożyć oficjalne zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez Szełemeja i przez tych funkcjonariuszy tutaj.
Aresztować! Aresztować!
Aresztować! Aresztować! Aresztować! Aresztować! Aresztować! Aresztować! Aresztować!
To nie są oszołomy, jacyś tam po prostu foliarze, czy jak się mówi, tylko to są bardzo normalni, pozytywni ludzie. Mają różne zdania, różną religię, ale są naprawdę po prostu wszyscy razem.
Powinniśmy walczyć o to prawo, bo w tym prawie jest wszystko zawarte. Jeżeli będziemy go przestrzegać, to nie da się wszystkiego sprzedać, to nie da się nas karmić chemią, to nie da się nas szczepić wbrew naszej woli. I skupmy się na tym, że ma być praworządność i ma być prawo. I ta konstytucja, jaka by nie była, dobra czy zła, bo są różne poglądy, chroni nas, jest naszym ostatnim bastionem obrony przed tym, co się dzieje.
Oni nie nas powinni pacyfikować, tylko na tej ulicy tego Szełemejka powinni zakuć w kajdany i go wywieźć jak najdalej stąd, bo to on im bezpośrednio zagraża, przecież mają dzieci, wnuki już teraz, taki komediant czy, czy jego, podejrzewam, i wnuki ma, którego też to czeka. Też to czeka. Też ten zamordyzm, też, też te prowokacje, też to wszystko jego czeka. Dlaczego oni, czego oni nie wiedzą, nie? Czego oni nie widzą?
Panowie, zastanówcie się. Sami wiecie, jak zaczęła się zagłada Żydów, Polaków e, i innych ludzi, którzy e, zginęli, jak wszyscy wiemy, w jaki sposób. E, I krótka informacja dla nich. Jeżeli będziecie ich ochraniać, takich ludzi jak prezydent miasta Wałbrzych, to historia po prostu zatoczy koła. Nie możemy być obojętni. Mówię, będziecie mieć krew na rękach, jeśli będziecie przykładać do tego rękę. Wiecie, co zobaczyłam? Zobaczyłam łzy w oczach dwóch policjantów. Oni doskonale wiedzą, co się dzieje. Chodzi tylko o to i apel do was. Wybierzcie mądrze i stańcie po naszej stronie, bo wiem, że wiecie, co się święci. Dzięki.
Obojętność jest największym grzechem. Obojętność wobec krzywdy i wobec tego, co się w tym momencie dzieje.
I powiem tak, jest kurw w społeczeństwie.
Jest.